Przed nami kolejna wystawa, kolejny wernisaż. Tym razem wystawa Z wielu nitek tkaniny artystycznej.
Jak, jak przyjechałyśmy, to dom pachniał ciastem
Witam serdecznie wszystkich, którzy przybyli na nasz wernisaż. Jest mi bardzo miło. Nazywam się Danuta Bolek. Mam przyjemność być wiceprezesem Warszawskiego Stowarzyszenia Plastyków. W końcu mamy wystawę tkaniny artystycznej, taką niewielką wystawę, ale jest. Tak sobie myślałam o tej naszej tkaninie i dzisiaj oglądałam film o pani Dorocie Grynczel. Udostępnię go na, na Facebooku. Pani Dorota Grynczel to była nasza profesor właśnie od tkaniny artystycznej. Bardzo sympatyczna, taka spokojna osoba. I mówiła, że należy zawsze tworzyć według własnych pomysłów, że żeby nie bać się tych pomysłów, nie bać się nowych rzeczy. I teraz jak patrzę właśnie na te prace naszych koleżanek, to muszę powiedzieć, że super, że jakieś mamy podstawy, bo większość z nas zaczynała od tkania, ale idziemy do przodu, tak? Bo prace niektóre są tkane, niektóre w trochę innej technice, zaraz o tym powiemy, ale są to prace takie eksperymentujące i właśnie o to chodzi, żeby eksperymentować, tworzyć coś nowego, korzystać z nowych pomysłów, nawet swoich nawzajem. Widzę, że tutaj koleżanki wymieniały się pomysłami, robiły zdjęcia swoich prac. To znaczy, że, że jest zainteresowanie i chcą się tymi pomysłami wymieniać. Teraz może poproszę panie, które biorą udział w wystawie. Pierwszą osobą jestem ja, Danuta Bolek. To są moje prace. Kolejną osobą jest pani Danusia Kasińska. To już tak lecę po kolei. Zapraszamy tutaj, tak. Prace pani Danusi są tutaj. Widać właśnie, że eksperymentuje w różnych technikach, z makramą, nawet gobelin. Ma różne dodatki, to nie jest tak, że jest to po prostu praca tkana, ale jest jakaś koroneczka, są jakieś inne dodatki, także jak najbardziej eksperymentuje. Pani Basia Delakowicz, zapraszamy. Z kolei Piękne prace Basi są tam y, naprzeciwko.
Trzeba się odwrócić.
Tak, na ścianie naprzeciwko. E, bardzo ciekawe. Od tej owalnej, niebieskiej do końca ściany to są prace Basi. E, obok e, jedna praca e, koleżanki Romy Pieńkowskiej, tak, zapraszamy. Jedna praca, ale cieszymy się, że bierze udział w wystawie. E, no i teraz zupełnie inna technika, malowanie na jedwabiu i pracę Małgosi Perycz. Trzy kolory, e, zielony, czerwony, niebieski. Taki tryptyk, tak? E, a obok pracę Lidki Szyszko-Izbickiej. To już bardzo eksperymentalne prace, ponieważ e, prawie rzeźba, prawie obraz, e, a tak naprawdę można powiedzieć, że asamblaż, tak?
Prawie rzeźba. Trochę, między innymi.
Tak, czyli mówimy o kolażu. Kolaż jest e, e, taką mieszanką różnych technik, ale płaską, natomiast no, asamblaż to jest właśnie taka technika bardziej wypukła. E, I tutaj koleżance udało się właśnie przedstawić tancerki, e, ale też e, tutaj dwie prace techniką batiku też pokazuję na tej wystawie. Także jak widać, nie pominęłam nikogo.
Siebie.
Nie, mówiłam.
Ale pracę.
A pracę, tak, tak, tak. Ja też eksperymentuję. E, takie natu- najbardziej ostatnio z, z naturalnymi materiałami, łącznie z tym, że e, użyłam po prostu gałęzi, tak, do, do wykonania tej pracy, która tam jest na górze. E, i w rozgałęzieniu e, powstało coś takiego tkanego, tak, co nazwałam w, w rozgałęzieniu. Poza tym taka bardziej typowa technika tkacka. Bardzo fajnie, że udało nam się zgromadzić tutaj te prace i, i pokazać je, <clears throat> że nie tylko malarstwo, pokazać, że nie tylko malarstwo jest w stowarzyszeniu. Jest jeszcze kilka innych koleżanek, które no albo nie mogły, ale myślę, że, że może zachęcą się i zrobimy jeszcze wystawę z ich pracami taką, taką troszkę inną. A, jeszcze chciałam powiedzieć, że to, co widzimy na stoliku, to też jest praca Lidki, tak, żeby nie pominąć, e, która jest trochę rzeźbą, trochę tkaniną, bo jakieś tam nitki pojawiają się na, na tej pracy. Jaki tytuł jest tej pracy? Bo ona nie ma opisu.
To też jest chyba
Też tancerka, tak? Też tancerka. Także myślę, że wystawa jest...
Ale to nie jest autobiografia.
<laughs> Także myślę, że wystawa wyszła nam dosyć ciekawie, interesująco. Zapraszam do oglądania, ale też zapraszam na mini koncert, bo y, tak się złożyło, że mój mąż trochę z kolei eksperymentuje z graniem y, i, i zapraszam na mini koncert w, w jego wykonaniu oraz na poczęstunek, na taki drobny poczęstunek, który znajduje się tam na stoliku.